Cześć, mam na imię Natalia, jestem mistrzynią Polski baristów. Dziś jestem z kolejną wizytą w Poznaniu w sprawach kawowo-zawodowych, ale między spotkaniami udało mi się wygospodarować chwilę czasu na to, aby powierzyć moje auto znajomemu mechanikowi Sebastianowi. Mam więc zaplanowaną wizytę w ASO i cieszę się, bo Sebastian jako specjalista odpowie mi na nurtujące mnie pytania dotyczące przeglądu okresowego samochodu. Osobiście przykładam dużą wagę do tego, w jakiej kondycji jest mój samochód, bo z racji wykonywanego zawodu coraz więcej czasu przebywam w trasie. Dowiedzmy się zatem wspólnie, jak, kiedy i dlaczego należy wykonywać przegląd okresowy samochodu. Serdecznie zapraszam. Cześć, Sebastianie.
Cześć.
Bardzo miło Cię ponownie widzieć. Tym razem przyjechałam na przegląd okresowy mojego samochodu. Wiem, że należy przeprowadzać go systematycznie, ale tak naprawdę jakie korzyści dzięki temu zyskuję?
Okresowe przeprowadzanie przeglądu ma tak naprawdę bardzo duże znaczenie dla bezpieczeństwa, ale również niezawodności samochodu. Usługa ta ponadto pozwala na ograniczenie przyszłych kosztów związanych z serwisowaniem.
Świetnie. Jak już wiesz, prowadzę własną palarnię kawy w Olsztynie, a więc duch przedsiębiorczości podpowiada mi, że jest w tym pewnego rodzaju inwestycja.
I nie zwodzi Cię, wykonywane na bieżąco kontrole ograniczają ryzyko rozwoju usterek, które mogą skutkować awarią samochodu na drodze. To dobra inwestycja.
To brzmi naprawdę świetnie. To może przejdziemy teraz do konkretów?
Oczywiście. Warto też wspomnieć, że udokumentowana historia samochodu w autoryzowanych serwisach Volkswagena powinna zapewnić Ci jego bezproblemową odsprzedaż, a do tego wyższą wartość transakcji na rynku samochodów używanych. Dodatkowo, wykonując przeglądy w ASO Volkswagena, Możesz otrzymać po przeglądzie gwarancję mobilności, czyli innymi słowy assistance.
A jak wygląda częstotliwość? Co jaki czas powinno wykonywać się przegląd okresowy samochodu?
Sam moment wykonania przeglądu jest związany z wiekiem i przebiegiem samochodu oraz sposobem jego eksploatacji. Wykonywany powinien być według wskaźnika przeglądów.
Rozumiem. A czy marka w jakiś sposób powiadomi mnie o konieczności wykonania przeglądu i zbliżającym się terminie?
Komputer pokładowy Twojego samochodu przypomni Ci o zbliżającym się terminie przeglądu okresowego. Co więcej, możesz spodziewać się przypominającego telefonu z serwisu, ale to już pod warunkiem, że poprzedni przegląd był przeprowadzony w autoryzowanym serwisie Volkswagena.
Telefon przypominający to jedna rzecz mniej na głowie, a zatem możesz powiedzieć mi, co wchodzi w skład przeglądu okresowego?
O tym to już opowiem Ci na hali warsztatowej. Przegląd okresowy polega na sprawdzeniu wielu podzespołów Twojego Volkswagena oraz wymianie wybranych elementów czy też płynów eksploatacyjnych. To, co dokładnie podlega kontroli, opisane jest na liście przeglądowej, która jest skonstruowana indywidualnie pod dany model pojazdu i w oparciu o dotychczasową historię serwisową. Myślę, że możemy już rozpocząć przegląd w Twoim samochodzie. Sprawdzam m.in. oświetlenie pojazdu, zwracając uwagę na wszystkie żarówki, łącznie z tymi, które znajdują się we wnętrzu pojazdu. Grubość bieżnika opon mierzę miarką jego wysokość, aby wiedzieć, czy wszystko jest w porządku. Na podnośniku weryfikuję stan klocków i tarcz hamulcowych. Wzrokowo weryfikuję, jak gruby jest klocek, a tym samym w jakim stopniu jest starty. Szczelność skrzyni biegów i silnika wraz ze stanem jego podzespołów. Tutaj sprawdzam, czy są jakieś zapocenia czy wycieki oraz cały samochód od spodu pod kątem nieszczelności lub uszkodzeń mechanicznych. Dokonuję także kontroli elementów wpływających na bezpieczeństwo jazdy, a więc układu zawieszenia czy też kierowniczego. W ich przypadku niezbędne są oględziny wzrokowe, a następnie szukanie ewentualnych luzów. Oprócz tego, zależnie od przewidzianego zakresu przeglądu, wymieniam między innymi olej wraz z filtrem, świece zapłonowe, filtr powietrza i filtr paliwa. To jest raptem kilka punktów z całej listy przeglądowej. Do tego mogą dojść jakieś uwagi czy też życzenia klienta, które również trzeba zweryfikować.
Czy wymianie oleju zawsze towarzyszy wymiana filtrów?
Producent samochodu określa maksymalne interwały wymiany filtrów i oleju, natomiast serwis weryfikuje, czy w konkretnej sytuacji jest to wymagane wcześniej. Pracownik serwisu zawsze doradzi, co w danej konkretnej sytuacji jest optymalne. Większość Volkswagenów wyprodukowanych w ostatniej dekadzie wyposażonych jest w czujnik jakości oleju, a komputer ma zapisany specjalny algorytm, który na podstawie charakterystyki użytkowania pojazdu Określa optymalny moment wymiany oleju. Informacja o zbliżającej się wymianie oleju jest wyświetlana na wyświetlaczu zestawu wskaźników. Wymieniając olej, każdorazowo należy wymienić filtr oleju. To taki drobiazg, który dba o czystość oleju, zaś ta czystość ma zasadnicze znaczenie dla trwałości jednostki napędowej. Filtr usuwa najróżniejsze drobiny, od opiłków przez ziarna piasku, aż po tworzywa sztuczne. Podobne zadanie spełnia filtr powietrza. Wychwytuje kurz, drobiny piasku i inne zanieczyszczenia w powietrzu zaciąganym do silnika. Powietrze to jest niezbędne do procesu spalania, a tym samym funkcjonowania silnika.
A dlaczego właściwie tak duża waga przykładana jest do jakości oleju?
Oryginalne oleje stosowane na przeglądzie zapewniają niskie tarcie i utrzymanie właściwych parametrów oleju wskazanych przez producenta silnika. Z biegiem czasu parametry oleju się zmieniają, a regularna wymiana pozwala na ich podtrzymanie. Na jakość oleju wrażliwa jest turbosprężarka, więc i wymiana oleju wpływa na jej skuteczniejszą i dłuższą pracę.
A czy po odbytym przeglądzie dostanę wydruk czynności, jakie zostały wykonane w moim samochodzie, tak abym miała świadomość tego, w jakiej kondycji jest mój samochód i jakie czynności zostały w nim wykonane?
Tak, oczywiście. W autoryzowanym serwisie Volkswagena doradca omówi z Tobą, w jakim stanie jest Twój samochód po przeglądzie. Przekaże Ci listę przeglądową wraz z rekomendacjami kolejnych czynności obsługowych w najbliższej perspektywie.
Na koniec chciałabym zapytać o koszty związane z przeglądem. Czy przegląd okresowy to duży wydatek?
Dokładna cena przeglądu okresowego zależy od jego zakresu, który zmienia się wraz z wiekiem czy też przebiegiem samochodu i może różnić się w poszczególnych serwisach.
Słyszałam także o możliwości wykupienia pakietów przeglądów okresowych. Co tak naprawdę dzięki temu zyskuję?
Tak, oferowane są pakiety przeglądów na okres od 2 do 4 lat z różnymi limitami przebiegu, w skład których wchodzą również części eksploatacyjne, które są przewidziane planem przeglądowym. Najkorzystniej jest zakupić taki pakiet wraz z nowym Volkswagenem, tutaj w opcji wyłącznie na 4 lata. Jeśli jednak na to się nie zdecydowałaś, istnieje także oferta pakietów przeglądów dla aut używanych, która nadal jest atrakcyjna cenowo. Co warto wyraźnie zaznaczyć, płacisz raz lub w ratach i nie przejmujesz się już wzrostem cen robocizny czy części w trakcie trwania Twojego pakietu. Przeglądy w ramach pakietu możesz realizować w dowolnym autoryzowanym serwisie Volkswagena w całym kraju.
To świetna wiadomość, zwłaszcza gdy dookoła słychać o stale rosnących cenach. Sebastianie, jak zwykle dużo użytecznej wiedzy, na pewno będę miała o czym myśleć w drodze powrotnej do domu.
Twój Golf jest teraz w świetnej kondycji i mam nadzieję, że przywieziesz nim jeszcze niejedno trofeum. Także powodzenia i szerokiej drogi.
Właśnie odebrałam moje auto od Sebastiana i jest kilka aspektów przeglądu okresowego, na które zwróciłam szczególną uwagę. Transparentność. Wszystkie czynności, jakie zostały wykonane w moim samochodzie, zapisane zostały na liście przeglądów, którą w szczególe mogłam omówić w ASO. A druga kwestia, samochód dostałam czysty i odświeżony, co uważam za bardzo miły gest w stosunku do klienta. Teraz po przeglądzie mogę pokonywać kolejne kilometry bez obaw, że napotka mnie jakaś usterka. A druga ważna rzecz to po dzisiejszej wizycie zdecydowałam się na wybór pakietu przeglądów, co także Wam serdecznie polecam, bo to jest na pewno oszczędność finansowa. Do zobaczenia.
Volkswagen.